Witajcie. Dzisiaj otworzę dwie paczuszki, które dostałem za wylicytowanie kubków na dwóch różnych kanałach. Pierwsze peweksrecykling, a drugi kubeczek, jak widzicie, Bastek Recykling. No oczywiście u Bastka, z tego co pamiętam, to licytowałem tylko kubek, więc zawartość tej paczki jest dla mnie wielką niewiadomą. A u Peweksa, jak widzicie, to będzie raczej kubek. Otworzymy paczuszki. Pochwalę się tym, co wygrałem. Chwila napięcia. No, no, no. Ach, przypomniałem sobie, że to nie tylko był kubek. O kurczę. Proszę bardzo, gadżety. O, to pójdzie do mojej gablotki kanałowej. Zobaczcie. Peweksrecykling. I króweczki. Proszę bardzo, będzie jedzenie. Kubeczek do mojej kolekcji. Okay. To ten kubek wylicytowałem na live'ie u Marcina z kanału Tam na dnie. I co chciałem wam powiedzieć? Jestem mega zaskoczony, że mieliśmy, już nie pamiętam, od 5 chyba aukcji zaczynaliśmy. Było ich dużo więcej, dochodziły jeszcze w międzyczasie kolejne aukcje, kolejne aukcje.
Ja też tam dołożyłem cegiełkę, właśnie ten kubek jest z tej aukcji. Jeszcze tam dorzuciłem jakieś tam bity, co Marcin ładnie sprzedał. Była bardzo fajna sytuacja, jak teściu ciągle na kanał Czyste Giery mówił 4 giery. Więc jeżeli ktoś nie był na tym live'ie, niech żałuje, niech sobie obejrzy. Oczywiście linki do Peweksa, do Marcina i do Sebastiana z kanału Bastek Recykling. Zaraz będzie podpięty na dole. Więc bardzo się cieszę, że aukcja dla Ukiszczecin, dla Łukasza przebiegała bardzo fajnie. Ładne sumy wylicytowaliśmy i naprawdę przywróciło mi to wiarę w to, że małe kanały, tak jak mój, potrafią się zjednoczyć z większymi i możemy zrobić bardzo wiele dobra dla Łukasza. No a teraz, moi drodzy, otwieramy kubek. No chyba, że ja to, wiecie co, licytowałem po pijaku i to było jakieś wiadro. Nie wiem, ale chyba Seba nie ma wiader. No to... No, no, no. Moi drodzy. <laughs> Mamy elektronikę. Mamy laptopika. Kurczę, jaki fajny. Powiem ci, Sebastian, że on jest lepszy niż ten mój, który używam na co dzień. Zaraz jeszcze go może uruchomię i będzie działał. Elektro. O, będzie ładne otwieranie. A to pudełeczko to pamiętam, chyba na twoim filmie było ostatnio. Zasilacz komputerowy. Kurczę. Mamy płyty komputerowe. I to wcale nie tak mało. No, no, no. To, co ja lubię najbardziej. Sebastian dołożył cegiełkę do moich eksperymentów z odzyskiem złota. A jakie piękne kondensatorki SMD, chipseciki.
No i BGA, które zbieram. Nie wiem, czy będę z kilograma odzyskiwał, będę próbował. Proszę bardzo. Elektronika, elektronika, elektronika. Często się pojawia na moich kanałach elektronika, nie będę Was zanudzał. Przejdziemy do sedna. Poczekajcie, ogarnę sobie. Ja się temu laptopowi przyjrzę jeszcze. Sebastian. Pięknie wygląda. No i otworzymy kubek. To jest kubek. Wiem, że Sebastian jak zmienił logo, to te kubki był chyba jeden z ostatnich, jeżeli nie był ostatnim już, czy jednym z trzech był, na który Sebastian wystawił aukcję. Proszę bardzo. Stare, dobre logo. A i wlepka. Nawet dwie. I dobrze, bo jeszcze robię jedną tablicę. Pamiętam, Sebastian zawsze komentował, zawsze komentuje moje filmy i on był jednym z pierwszych dwóch kanałów, które były non-stop obecne na moich filmach. Technikus i Sebastian. Super, dziękuję. Kubeczki wylicytowane w szczytnym celu. Oczywiście link do zbiórki też będzie podany. Bardzo się cieszę. I te kubeczki idą już do mnie na górę. Zobaczycie je w nowym miejscu przeznaczenia. Dziękuję Sebastian, dziękuję peweksrecykling, dziękuję tam na dnie i do zaś. W kolejności Dragon Atelier, tam na dnie, Bastek Recykling, Pewex. A to moja strefa zapomnienia. Dzięki za oglądanie. Do następnego.